W tym roku mieliśmy do rozdania w pierwszym rzucie czterdzieści tysięcy złotych. Wniosków jak zwykle było bardzo, bardzo dużo. E, ogólnie stowarzyszenia zawnioskowały o kwotę sto pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych, więc tutaj komisja miała bardzo duży jakby problem, żeby dobrze to wszystko porozdzielać. Finalnie dotację otrzyma szesnaście podmiotów na osiemnaście zadań. E, Mamy dosyć dużą rozpiętość tych zadań. Są też zadania dla seniorów, są dla młodzieży, dla dzieci i młodzieży, są z obszaru kultury. Tutaj najpopularniejszym jak zwykle działem był oczywiście sport, ale tym razem też kultura.
No właśnie, a gdyby mogła Pani podać jakieś przykładowe imprezy, które dzięki temu się odbędą?
Odbyła się już pierwsza impreza, którą dofinansowaliśmy, to było Grand Prix Młodzików i Młodziczek w tenisie stołowym na obiektach klubu Krajna. Dofinansujemy też drugą edycję festiwalu Szelesty, który cieszył się tak dużą popularnością w zeszłym roku. Dofinansujemy również pierwszą edycję czegoś, czego u nas wcześniej nie było, czyli pierwszych powiatowych juwenaliów Uniwersytetów Trzeciego Wieku. Ta impreza odbędzie się w czerwcu. Wspieramy również, tak jak co roku, organizację targów ogrodniczych w Sypniewie, regaty o Biały Żagiel Starosty Sępoleńskiego oraz wiele, wiele innych wydarzeń. Zapraszamy do śledzenia naszej strony, na której Państwo znajdą i zaproszenia na te imprezy, i relacje z tych, które się już odbyły.
Wnioski na sto pięćdziesiąt tysięcy złotych przy czterdziestu tysiącach, tysiącach dofinansowania to pokazuje, że organizacje pozarządowe z terenu powiatu sępoleńskiego mają się świetnie i działają bardzo dobrze.
Tak, mamy taką grupę około dwudziestu organizacji, które bardzo prężnie działają, pozyskują środki. Chociaż w tym roku mamy też, dofinansowaliśmy zadania dwóch czy trzech nowych stowarzyszeń, które się u nas pojawiły. Także każdy ma szansę otrzymać dofinansowanie na ciekawe zadania.